Siema, siema, tu Teo i zgodnie z zapowiedzią przygotowałem filmik z naszej najnowszej rozróby, czyli śnieżnej ofensywy Mei. Zdradzę tu kilka sekretów, ale nie wszystkie, muszę mieć coś dla siebie. Pewnie nieraz słyszeliście już to, że ta bójka jest obrzydliwie nudna, bo masz tylko jeden pocisk, albo że gra jest bez sensu, bo strasznie długo się czeka. I właśnie ten poradnik ma wam pomóc, żebyście nie musieli czekać, tylko wy zmuszać przeciwnika do czekania na kolejną rozgrywkę. Wszyscy gracze ze śnieżką gotową do wystrzału są oznaczeni płatkiem śniegu nad głową. Jeśli widzisz kogoś, kto tego płatku śniegu nie ma, nie musisz wcale zużywać swoich defensywnych zdolności, bądź uciekać, jak tylko go zobaczysz. Bądź cierpliwy. Ludzie w tej bójce biegają jak poparzeni, licząc, że kogoś trafią. Naprawdę, czasami lepiej jest po prostu stanąć za rogiem i poczekać, aż przeciwnik sam wlezie ci pod lufę. Naucz się trajektorii wystrzelonej śnieżki. Jest bardzo podobna do pocisku wystrzelonego przez Trobjorna z jego podstawowego ataku. Torbjorna, Jezu! Nie czekaj ze swoją super zdolnością do walki 1 kontra 5, bo i tak nie będziesz w stanie jej dobrze wykorzystać. Jeśli stajesz w sytuacji w oko w oko i nie masz nabitej śnieżki, a twój przeciwnik ją ma, odpalaj swoją super zdolność bez namysłu, jeśli jesteś w stanie go zabić. Śnieżna kulka leci chwilę do celu. Możesz to wykorzystać na swoją korzyść, strzelając z wyprzedzeniem, zastanawiając się, czy w danym momencie przeciwnik może za chwilę się gdzieś pojawić. Nie bój się ryzykować takich strzałów, mogą one znacznie ułatwić ci grę, a przy okazji jest nieziemska satysfakcja, jeśli kogoś trafimy. Najlepiej cały czas być w ruchu, by utrudnić przeciwnikowi namierzanie nas. Bardzo ważne jest też to, czego w ogóle ludzie nie robią, że podczas ładowania śnieżki świeżym śniegiem jesteśmy w stanie obracać kamerą. Wystarczy tylko przytrzymać prawy przycisk myszy, żeby nasz endotermiczny miotacz zażerał sobie śnieg, ale my możemy dalej się obracać i być świadomi tego, czy ktoś w nas mierzy i w razie czego zmienić się w sopel lodu. Z czasem nauczysz się wszystkich miejsc, w których będzie można odnowić amunicję swojego miotacza. Ważne jest, żeby kręcić się wokół tych miejsc. W sytuacjach 1 na 1 nie graj Gieroja, kiedy przeciwnik już zmarnował swoją śnieżną kulkę. Wyczekaj go, on i tak nie jest w stanie ci nic zrobić, póki nie nabije swojej broni. Ja osobiście bardzo często kucam, bo chcę usłyszeć, co się dzieje wokół mnie. Nieraz już byłem w sytuacji, dzięki której w kucnięciu nie dość, że twoja postać nie zostawia po sobie żadnych śladów dźwiękowych, tak ty jesteś w stanie usłyszeć wroga, który się porusza albo w pomieszczeniu, albo właśnie wyskoczył na dwór i jesteś w stanie to stwierdzić, jeśli tylko się wsłuchasz w dźwięki otoczenia. I ty i twój przeciwnik macie puste magazynki, biegniecie do tej samej kupki śniegu nabić swój miotacz, nie ma problemu. Niech on zacznie ładować swój miotacz pierwszy, a ty podrzuć go ścianą do góry, po czym weźmiesz sobie swoją śnieżną kupkę. Jeśli już jesteś zmuszony nabić broń w środku pola walki, staraj się odgrodzić ścianą tak, żeby odciąć od siebie jak największe pole widzenia wroga.
Ludzie też bardzo często są przyzwyczajeni do tego, że Mei trzyma swoją ścianę te kilka sekund. Nieprawda. Bardzo często używam mojej ściany tylko po to, żeby przeciwnik odwrócił się, myśląc sobie, że ma kilka sekund, żeby uciec, natomiast po sekundzie zrzucam ścianę, żeby kolesia strzelić w plecy. Poruszaj się blisko ścian, dzięki temu nikt nigdy nie zajdzie ci od pleców. Niestety będziesz musiał przyjąć kilka śnieżek, żeby nauczyć się grać w cykora. Cykor polega na tym, że nigdy nie strzelasz jako pierwszy i czekasz, aż przeciwnik wystrzeli swoją śnieżną kulkę, żeby aktywować swój sopel lodu. Na krótkiej odległości to jest naprawdę intensywna gra. Często zmieniaj swój kierunek poruszania się, żeby przeciwnik nie był w stanie wymierzyć w miejsce, w którym zaraz powinien się technicznie znaleźć. Biegnąc cały czas w prawo, dasz tylko informację swojemu przeciwnikowi, że jeśli wymierzy trochę dalej w prawo, trafi cię w głowę. Nie bój się eksperymentować z dalekimi strzałami. Im bardziej strzał odbiega od regularnego pocisku, tym lepiej dla ciebie. Każdy efekt zaskoczenia może mieć tutaj gigantyczny impact na rozgrywkę. Nie pozostaje ci teraz nic innego, jak wrócić do rozgrywki i po prostu miażdżyć swoich oponentów. Na sam koniec moment, w którym sam zwalczam czterech. Jeśli chociaż jedna wskazówka jest tutaj dla ciebie nowością, to jestem z siebie dumny, znaczy, że mogłem cię czegoś nauczyć. Jeśli twoi znajomi narzekają na rozróbę, ponieważ kiepsko im ona wychodzi, wklej im ten filmik, może im pomoże. Nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć ci, żebyś wbił jak najwięcej osiągnięć z zimowej ofensywy. W końcu spraye są takie ładne. Do zobaczenia!
Przygotujcie się na serię śnieżek. Siemka!